Akademia Bramkarska w naszym klubie działa od początku tego sezonu, to jest od sierpnia. Razem z Kolą, to w sumie była jego inicjatywa, żeby takie coś powstało. Ruszył temat, klub spojrzał na to wszystko przychylnym okiem i dzięki temu możemy teraz sobie pracować zarówno z naszymi bramkarzami z naszego klubu, jak i również z bramkarzami klubów zewnętrznych z Torunia i poza naszego miasta.
Z prezesem siedzieliśmy i rozmawialiśmy, żeby fajnie było, żeby taki pomysł tutaj w ogóle w województwie kujawsko-pomorskim otworzyć, bo nie ma tutaj w województwie, jak wiemy, takiej akademii bramkarskiej. I siadaliśmy, rozmawialiśmy, że fajnie by było tutaj w Elanie stworzyć taką akademię, żeby rozwijać, żeby szukać bramkarzy z całe województwo. Może kiedyś na przyszłość tutaj bramkarze, pierwszym bramkarzem Elana Toruń będzie tutaj z województwa albo może z Torunia.
Wychowanków ogólnie teraz naszych mamy 15 w różnych grupach wiekowych. Ci, którzy trenują oczywiście z nami w naszej akademii. Są jeszcze chłopcy młodsi, którzy jeszcze są za młodzi, aby trenować w tej akademii naszej i dołączą do nas za jakiś rok, dwa w najbliższej przyszłości. Pod nogą, tak? Raz pod lewą, raz pod prawą, od wewnątrz do zewnątrz.
To są bramkarze z całe województwo. Na razie mamy tylko z Torunia, ale czekamy na wszystkich, którzy są chętni i chcieli współpracować, czy tam trenować, czy rozwijać jako bramkarz tutaj w naszej akademii.
Obecnie najmłodszą grupą tutaj zaczynamy od rocznika 2-9, to jest od Orlika. Najstarsza grupa wiekowa to oczywiście są juniorzy starsi, czyli bramkarz naszej celiotki. Grupa najmłodsza trenuje raz w tygodniu, grupy starsze już od młodzika wzwyż, czyli młodzik, trampkarz, junior, mają dwa treningi w tygodniu. Myślę, że to są optymalne warunki do pełnego rozwijania się. W innych klubach tych treningów, z tego co jak to słyszę, brakuje, a już nie wspomnę o tym, że dwa treningi w tygodniu to jest no, dla nich jest pełen duży, duży plus.
Mój osobisty cel jest taki, żeby chciałem, żeby tutaj w Elanie bramkarzem numer 1, żeby był tutaj z naszej okolicy, z Torunia, czy tam w najgorszym wypadku tutaj z Z województwa kujawsko-pomorskie, bo chcemy, żeby tej drużyny, żeby był zawodnicy, czy tam rozwijać te bramkarzy, żeby było tutaj u nas z województwa szukać, tak, a nie szukać z całej Polski, prowadzić bramkarzy, tylko chciałem, żeby te bramkarze tutaj rozwijać i uczyć ich tą technikę bramkarską i wiedzieć, że my prowadzimy tych bramkarzy i mamy ich pod naszym oko i cały czas sprawdzimy ich i widzimy, jak oni się rozwijają się i wtedy będziemy pewniejsi do tego, jak tam dołączyć ich do pierwszej drużyny.
Krok po kroku te efekty pomału przychodzą. Widać po chłopakach pełne zaangażowanie w tych treningach. Widać, że coraz z miesiąca na miesiąc lepiej wyglądają i mam nadzieję, że będzie trwało to dalej i że wyrosną na porządnych bramkarzy i spełni się moje marzenie, gdzie spotkamy w końcu w pierwszym zespole Elany zagra nasz wychowanek.
Najwięcej radość sprawdza mi to, że mogę się bawić z tymi dzieciakami, mogę uczestniczyć z nimi w treningu i patrząc na tego, jak oni się rozwijają, i jak robią postępy. To jest najbardziej mnie cieszy tego, co robię. Nie?
Taką mocną stroną są warunki treningowe. Mamy tutaj boisko sztuczne do treningów teraz zimą, późną jesienią, zimą, powiedzmy wczesną wiosną, ale potem wchodzimy już na trawę, gdzie jest to może rzadko spotykane w innych klubach, że chłopacy trenują sobie na naturalnej nawierzchni, także dla nich to jest super frajda i myślę, że dla nas też jest to jakiś tam komfort pracy.
Nie patrzymy tam, gdzie będzie akademia nasza za rok. Chcemy krok po malutku, po kroku, żeby się rozwijać cały czas, żeby te bramkarze, żeby u nas było jak najwięcej, żeby mogliśmy tutaj się rozwijać te bramkarze, bo o tym rozmawiamy, o rozwijaniu tych wszystkich bramkarzy już tego od najmniejszego dziecka, tak, od najmniejszego wieku. I to nie patrzymy na tak, jak będzie Akademia za rok. Chcemy na dzisiaj i na jutro zobaczyć, jak to rozwijać na dzisiaj, tak? A co będzie na jutro, to zobaczymy.
I teraz złap piłeczkę na boku i rzucasz piłkę bokiem do Michała. Dawaj. I rzucasz piłkę. Hop. Ale po ziemi, tak? Okej, dawaj, idziemy, Julek. Dawaj, Julek. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hop. Kolana. P. Piłeczka, hop. Do przodu. Piłka też, tak. Nóżka, okej. Wstawaj z piłką, wstawaj. Wstawaj z piłką. Okej, nie, nie, ale na kolana. Na kolana, tak jest. I teraz złap piłeczkę. I co masz zrobić z piłką? I rzucać, mocno. Okej, mocno, dawaj, wstawaj. Wstawaj, wstawaj, jedziemy.
Słabą stroną myślę, że takich aż dużo tych słabych stron nie ma. Myślę, że jedyne, co można się przyczepić, a nie tyle do akademii, co ogólnie do, można powiedzieć, ilości chłopców, którzy trenują. Te czasy troszkę się zmieniają, mają wiele innych rzeczy naokoło ciekawych do zrobienia w życiu i niewielu, tak szczerze mówiąc, z nich poświęca swoje życie dla piłki. Kiedyś było trochę inaczej to wszystko wyglądało, w każdych rocznikach było trzech, minimum dwóch bramkarzy. Teraz mamy z tym lekkie problemy, no ale fajnie, że Ci, którzy są, naprawdę się starają i myślę, że coś z nich kiedyś wyrośnie.
Bo z tego co wiem, dużo akademii mamy tutaj w Toruniu, nie tylko w Toruniu, Kujawsko-Pomorskie i brakują takiego trenera specjalistego, to trenera bramkarzy. I dlatego zapraszam i wszystkich klubów do współpracy z naszą Akademią Bramkarską, bo chcemy te dzieciaki robić im tylko dobrze, tylko rozwijać ich, a nie przeszkadzać im. Uważam, że taki typowy trening bramkarski jest potrzebny dla tych bramkarzy, żeby się rozwijali dalej jako bramkarz.
Inne cele to na pewno to, żeby chłopacy gdzieś pokazywali się w meczach jak najlepiej. Oczywiście też, żeby zagrali w tych kadrach wojewódzkich KPZPN-u. Co niektórzy już grali w tych kadrach, niektórzy teraz też dostają pomału powołania. Myślę, że dla nich to jest takie wyróżnienie. Bycie w tej kadrze to dla nich jest taki, no myślę, że na chwilę obecną szczyt, że tak powiem. A myślę, że też najważniejsze jest to, żeby chłopcy w każdym meczu prezentowali się dobrze, przynajmniej przyzwoicie i myślę, że wtedy my będziemy zadowoleni i oni też. No, zginamy, zegnij się. O, super, zobacz. A, co, boli? Dawaj, druga noga. Dobrze, jak boli, znaczy, że coś tam ćwiczysz. Że jakiś efekt tego będzie może.
No przede wszystkim, żeby tutaj <laughs> kontaktować ze mną, czy z trenerem Rafałem Krzywaniem, czy tam do biura i porozmawiać, zobaczyć, czy tam dziecko chce się rozwijać jako bramkarz, czy tam chce stać bramkarzem. I wtedy to się podpisze umowę z nami, współpracujemy i będziemy starać się, żeby tego bramkarza czy tego dzieciaka rozwijać jak najlepiej, żeby się rozwijał tutaj w naszej akademii.